Witamy na Falkonie! U, jak wam się podoba Falkon?
To jest po prostu rewelacja.
Spełnienie marzeń!
To jest... Ja nie chciałbym przeklinać, ale wiem, że nie mogę. No po prostu to jest coś fantastycznego. Ja w ogóle nie wiedziałem, że... W... No, głupio się przyznać, ale nie wiedziałem, że coś takiego w ogóle istnieje i to jest...
Że w Polsce jest do tego stopnia taki, taki Comic-Con piękny.
To jest... No... Ja to kupię wszystko. Wszystko. Kropka.
Prawdopodobnie tak. Tak, tak właśnie będzie.
Wydam tu wszystkie pieniądze życia. Nie?
Okej, e, jaki macie plan na Falkon? Na dzisiaj, na jutro, na wczoraj?
Plany mamy różne.
Tak.
E, troszkę związane nawet z tematyką niektórych tutaj stoisk, e, bo naszym nowym shortem będzie opowieść o pewnym...
Yy, tak. O kubkach.
Haha, o pewnym superbohaterze znanym e, wszystkim, ale w naszym
Wszystkim. Stylu?
stylu. Nie, w naszym stylu nie, ale, ale pod naszym y, kątem.
Stylu. Nie, ale... Tak, z naszego punktu widzenia.
Znaczy, o! Y, oglądanie, zachwycanie się, szwendanie.
Tak.
Y,
E, o dwudziestej trzydzieści mamy mieć jakiś
jakiś taki blok pół, półgodzinny gdzieś na scenie, Q and A czy co tam.
the blok Q and A i, i mamy nadzieję, że to właśnie będzie blok Q and A.
Tak. Że będzie dużo pytań, będzie dużo odpowiedzi, nie?
Tak. Tak.
Y, no i tyle w sumie. Będziemy głównie czerpać radość z tego, że tu jesteśmy.
Czy jest to wasz taki pierwszy festiwal?
No pierwszy właśnie o to chodzi, tak.
Tak, taki, taki, tego typu tak.
Okazuje się, że mamy własny Comic-Con, to jest po prostu rewelacyjne, no. W sensie Polska ma Polskę.
Czyli,
Polska. No nie my, bo my prywatnie jakby nie, nie mamy prawa do tego.
Nie, my nie mamy. Nie stać by nas było na to.
Nie stać by nas było.
<laughs>
Ale...
czyli przyjdziecie następnym razem.
O, no na pewno, na pewno.
Tak, na pewno, na pewno, na pewno.
To jest, to jest, to jest jak w banku, tak.
Jeszcze, jeszcze jedno pytanie. Gdybyście mieli wybrać jakiś swój cosplay, jaki byłby to cosplay?
No.
Ja bym chciał w pełni działający kostium Ironmana.
O. Tak, a dzisiaj mówię, że chciałbyś być Mystique i po prostu przyjść tak. <laughs> Po prostu wiesz.
Nie mówiłem, że ja bym tak chciał, bo powiedziałem, że jest to jakiś manewr, jak nie masz na, na kostium.
Ja bym chciał być... Kurde, nie wiem, no.
Super, no i na tym skończmy.
Ja chciałbym być takim centaurem, słuchaj, żeby mieć takie absolutnie funkcjonujące...
Nie takie włóczące się za tobą.
Tak, nie, nie takie włóczące, właśnie takie chodzące cztery po prostu końskie nogi, nie?
<laughs>
To by było super.
Okej, a co możecie powiedzieć e, naszej szkolnej telewizji? Nie wiem, może coś zapowiecie, coś.
Słuchaj, uczcie się.
Tak.
Uczcie się, bo oceny są bardzo ważne.
Nie chodźcie na wagary.
E, ja byłem...
Orłem. Orłem byłem w szkole.
Ja powiem jak mój tata, miałem w szkole same piątki. Mój tata kłamał, ale powiem jak on. Miałem w szkole same piątki, więc y, wy też możecie.
Ale ty mówisz prawdę, tak? A.
Co cosplayujesz?
E, Stormtroopera z czwartej części Gwiezdnych Wojen.
Super, skąd pomysł na ten cosplay?
No, interesowałem się Gwiezdnymi Wojnami już od małego i w zasadzie zawsze chciałem mieć taką zbroję. Wstąpiłem do pięćset pierwszego Legionu i kupiłem sobie i złożyłem samemu.
Gdzie można kupić takie części, zdobyć, jak się kolekcjonuje taki strój?
Um, taką zbroję można kupić wykonaną w Polsce. Są też firmy zagraniczne w Stanach czy w Wielkiej Brytanii, które wykonują takie zbroje na zamówienie. Przychodzą one w formie półfabryk-, półfabrykatów, które trzeba wyciąć, skleić i dopasować do swojej sylwetki.
Super, bardzo dziękuję i życzę udanego Falkonu. Co cosplayujesz?
Winter Wonder Lulu z Lola.
Super, skąd pomysł?
E, lubię tą postać, lubię zimę, plus no to jest konwent fantastyczny, więc najlepiej było, było zrobić z fantasy cosplay.
Super, a e, jak zrobiłaś swój kostium? Opowiedz coś o kostiumie.
Akurat Boro nie jest robiony przeze mnie, cała reszta stroju jest. E, no jest zrobiony z polaru, który jest bardzo gruby, jest mi nie gorąco w tym. E, różdżka jest ze styroduru i kija od miotły, kapelusz z pianki, uszy z filcu, no i tak to.
Długo robiłaś kostium?
Zaczęłam w czerwcu gdzieś najpierw robić różdżkę, ale skończyłam go robić dzisiaj w no, w sumie nie, dzisiaj w łazience, w, na Falkonie.
Rozumiem, super, wielkie dzięki i udanego Falkonu.
Dzięki, wzajem.
Co cosplayujecie?
Harry Potter.
Śmieciożerca.
Harry Potter nie był facetem? Nie.
Jest.
Okej, skąd, po, skąd pomysł na taki cosplay?
No lubię tę serię przede wszystkim, nie? No i zawsze chciałam zrobić kogoś z Hogwartu, także tak wyszło.
Tylko czemu Gryffindor? A, wiesz co, jest dużo fajnych postaci w Harrym Potterze, ale tak naprawdę tylko śmieciożercy wyróżniają się wyglądem. Poza tym jak masz maskę, to też nie ma jakichś specjalnych wymagań co do imienia czy w ogóle charakteru postaci. Odgrywasz co chcesz.
Super, bardzo dziękuję, życzę udanego Falkonu. Co cosplayujecie?
Postacie z loru Warhammera. Symbolizujemy naszych bogów. Ja symbolizuję Slaanesha.
Ja y, Tzeentcha.
No i Khorna.
Tak.
Może parę słów o bogach, bo tak by się przydało, co nie? No to mamy tutaj Tzeentch, czyli bóg wiedzy, magii, losu, ten taki najbardziej przebiegły z bogów, tak? Slaanesh, no to, no widać, no ob obdarza urodą i dostatkiem w pewnych sferach życia. No i Khorne, proszę bardzo, Khorne, czyli bóg krwi i czaszek. <laughs> Tak. Haters gonna hate.
Super, a skąd pomysł na taki cosplay?
Z grania, no się gra, się walczy, to teraz chce się trochę samemu powyglądać fajnie, no.
Super, bardzo wam dziękuję, życzę udanego Falkonu. Pierwsze, pierwsze pytanie, uwaga. Co?
Welcome in Fhloston Paradise! The hotel of a thousand and one follies, follies, magic fountain flowing with non-stop wine, women and hoochie coochie coo! All night long! All night long! All night! Uuu.
Jesteście wspaniali. Pytanie, co cosplayujecie?
Cosplayujemy bohaterów filmu Piąty Element.
Zgaduj.
Super, skąd taki pomysł?
Obejrzeliśmy film pod tytułem Piąty Element, uznaliśmy, że to fantastyczny cosplay.
Za kogo się przebrałeś?
To właściwie jest strój historyczny, to jest strój siedemnastowieczny i w chwili, obec- w chwili obecnej jestem oficerem artylerii.
Super, skąd pomysł na taki cosplay?
O, pomysł od cosplay. Jestem w ruchu rekonstrukcyjnym od jakichś dwunastu lat. To już nie jest pomysł. Wszystkie te rzeczy, które mam na sobie, włącznie z butami, oprócz skarpet, są wykonane przeze mnie.
Co cosplayujecie?
E, złe Jedi.
Twi'leka.
Skąd pomysł na cosplay?
Bo lubię Star Warsy.
To samo. Jeszcze od znajomych.
Jak robiliście ten kostium?
Bardzo, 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 bardzo długo.
No, nie wiem, z cztery miesiące? To jest
Okej.
ręczna robota całkiem. I to jest metal, to nie jest gównoplast.
Pierwsze, co cosplayujesz?
Lara Croft.
Bosko. <laughs> Skąd pomysł na ten cosplay?
No bo bardzo spodobała mi się gra. Taka wydanie survivalowe Lara Croft. To stwierdziłam, że muszę zrobić cosplay. I zrobiłam.
No i jak krok po kroku, jak wyglądało tworzenie cosplayu?
E, najpierw trzeba było znaleźć ubrania, których nie szkoda będzie popsuć, trochę porwać i w ogóle. A potem no to trzeba było, nie wiem, coś polatać po lesie, poszukać jakichś patyków do zrobienia łuku na przykład, albo strzał, piór poszukać tak samo. E, ukraść bratu pistolet <laughs> i takie rzeczy różne.
E, super, życzymy udanego Falkonu, bardzo ci dziękuję.
Dzięki.
Trzymajcie się!